Dom Pomocy Społecznej w Zochcinku w powiecie opatowskim nie przestaje zadziwiać. Dziś oficjalnie otwarty został tam Pszczeli Świat, czyli w wielkim skrócie baza edukacji ekologicznej. Na terenie Pszczelego Świata w Zochcinku znajdują się dwa domki do apiterapii, ścieżka edukacyjna oraz dom pszczelarza, w którym będą prowadzone edukacyjne warsztaty. Na terenie pasieki jest dwadzieścia siedem pszczelich uli. Warto podkreślić, że to jedyna taka pasieka w regionie, która powstała na terenie Domu Pomocy Społecznej.
Jest to pierwsze, ta pierwsza pasieka w ogóle chyba w Polsce, która została wybudowana w Domu Pomocy Społecznej. Co ważne, w, w tej pasiece znajdują się dwa domki do apiterapii i tutaj będzie prowadzona właśnie terapia. Mieszkańcy naszego domu będą tą terapię odbywać. W, wspomnę jeszcze, że za dwa tygodnie będziemy mieli też otwarcie stężni sorankowej, więc jest to kolejna forma terapii.
Przedsięwzięcie z pszczołami i miodem w roli głównej ma nie tylko aspekt terapeutyczny, ale też edukacyjny, ponieważ oprócz pensjonariuszy z pszczelej zagrody będą mogły korzystać również dzieci i młodzież.
Znajduje się tu dom pszczelarza, znajdują się też tablice edukacyjne, bo to jest zagroda edukacyjna, z której będą korzystać uczniowie szkół z naszego powiatu. Również uczniowie klasy rolniczej ze szkoły na Górce będą tu odbywać praktyki, a potem być może w swoich gospodarstwach zakładać pasieki. Mamy też dwadzieścia siedem uli produkcyjnych, już jesteśmy po pierwszym poborze miodu rzepakowego. Będą też poletka z roślinami uprawowymi, z roślinami miododajnymi, gdzie pszczoły będą czerpać pożytek.
Jednak do pszczelego świata w Zochcinku może zajrzeć każdy, kto ma ochotę dowiedzieć się więcej o pszczołach i produkcji miodu. Na ogrodzeniu umieszczono specjalne tablice edukacyjne, w których możemy znaleźć odpowiedź na nurtujące nas pytania.
Każdy mieszkaniec naszego powiatu, a także inni goście nas odwiedzający tylko wcześniej muszą ustalić, aby nie było terminu. I tu są tablice edukacyjne, różne rodzaje uli powystawiane, z których też możemy przyjść. Ja oprowadzę, wytłumaczę, pokażę narzędzia pszczelarskie, mamy bluzy, jak ktoś będzie chciał, może będzie przymierzał. Yy, wszystko pokażę. Na tych tablicach jest dużo opisane, ja podpowiem, dopyta się, wytłumaczę, wyciągnę na trampkę z ula, pokażę, gdzie jest trutnie, gdzie są pszczoły młode, i czerw i tak dalej, larwy, jeżeli ktoś tylko będzie sobie chciał.
Tworzenie nowych pasiek w ostatnim czasie staje się coraz bardziej popularne. Dlaczego? Powodem tego mogą być dobrocenne właściwości miodu, ale również innych pszczelich produktów.
Troszkę zanikło, ale widzimy się, że ludzie przekonują się, że jednak naturalne środki, tak jak były dawniej wykorzystywane do leczenia i w naszym codziennym życiu, są nadal ważne i z powrotem do nich wracamy. A pszczoły, tak jak już mówiłam wcześniej, mają nie tylko dostarczają nam miód, który najbardziej znamy, ale też szereg produktów takich jak pyłek, pierzgę czy mleczko pszczele, które też wykorzystujemy do lecznictwa, w większości do leczenia.
różnych schorzeń.
Pierwszy zbiór miodu w Zochcinku już był. Produkty wytworzone w pasiece, takie jak miód i wosk, będą wykorzystywane w Domu Pomocy Społecznej podczas terapii pensjonariuszy. Chociaż pasieka w Zochcinku jest już otwarta, to jednak już niedługo uruchomione zostanie tam kolejne miejsce do terapii i relaksu. Mowa o tężni solankowej, która właśnie się buduje. Pieniądze na projekt Pszczeli Świat, baza edukacji ekologicznej pochodzą z konkursu ogłoszonego w ubiegłym roku przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach. Powiat opatowski na ten cel pozyskał dwieście tysięcy złotych. Dla telewizji S T V Katarzyna Kaszluga.